Pokój tobie, bracie siostro. Jestem Radosław. Zapraszam Cię na kolejne spotkanie z cyklu Słowo w Centrum. Gdy robię pierwszy krok w spotkaniu z dzisiejszym słowem, to jakby naturalnie przychodzi mi zakłopotanie do serca, przychodzi mi strach i lęk. Gdy właśnie słyszę te słowa Jezusa, który zapowiada no, straszne rzeczy: wojny, przewroty, przede wszystkim prześladowania chrześcijan, uczniów Jezusa, ale też zburzenie świątyni. I świątynia jest tutaj dla mnie najmocniejszym obrazem, ponieważ przypomina mi taki bezpieczny port. Czyli to, co daje mi poczucie bezpieczeństwa, to, do czego mogę się odnieść, jest takim mocnym symbolem mojego spotkania z Bogiem. Jezus mówi, że świątynia zostanie zburzona, czyli to, co jest moim jakimś pewnikiem. Zaraz potem próbuję zrobić drugi krok w to słowo i naturalnie, wydaje mi się, próbuję znaleźć rozwiązanie, jak sobie zapewnić. To miejsce bezpieczne, jak zapewnić sobie taką świątynię, której mury nie zostaną zburzone, takie miejsce, które pozwoli mi przetrwać albo taką nawet wspólnotę, która pozwoli mi przetrwać to, co ma nastąpić. I od razu ja wyczuwam w sercu, że to jest pewne złudzenie, w które chcę wejść, ponieważ tutaj nie ma takiego miejsca które byłoby bezpieczne. Jedyne miejsce, w którym mogę się czuć bezpiecznie, to jest moje serce i relacja do mojego Pana Jezusa Chrystusa. To jest świątynia, w której zawsze będę mógł się spotkać z Nim i tam przetrwam to, co najtrudniejsze. Bogu niech będą dzięki, że Jezus daje mi jeszcze trzeci krok, który wybija mnie z tego takiego fatalistycznego myślenia, i Jezus pokazuje mi troskę o uczniów. Mówi e, zaprzeczając: Nie, nie twórz się. Nie twórz się, gdy to się będzie wydarzało. E, nie słuchaj tych, którzy będą mówili: Ja jestem tu, albo to ja jestem tam w tym miejscu, e, albo e, będą ci mówić, że tak, już nadszedł czas, teraz trzeba się szykować, trzeba się chronić, e, uciekać. Nie słuchaj ich. E, tak mówi dzisiaj Jezus. E, I trzecie, nie szykuj sobie mowy, nie przygotowuj sobie planu, można powiedzieć, ucieczki, planu przetrwania. Ja wszystkiego Cię nauczę, ja dam Ci mowę, której oni się nie będą mogli oprzeć. I to przynosi mi z kolei pokój, i też pokazuje Jezusa taką troskliwego o swoich uczniów, że zbawienie moje jest w Jego rękach. Ja sobie nie zabezpieczę mojego zbawienia, może to zrobić tylko Jezus. Ja mam się zatroszczyć o moją relację do Niego, abym rozpoznał ten konkretny znak. I paradoksem tej Ewangelii dla mnie jest to, że na to pytanie, co mam robić, widzę odpowiedź taką: nie rób nic, albo inaczej, po prostu rób swoje. Tam, gdzie jesteś, w tej wspólnocie, w której jesteś, między tymi ludźmi, którymi jesteś, w tym kościele, którym jesteś. I tam Jezus mnie spotka, zatroszczy się o mnie. I gdy przyjdzie ten czas, to on da mi konkretny znak i będę wiedział, co wtedy robić. Dzięki, że zostałeś ze mną do końca. Zapraszam Cię na kolejny odcinek. Trzymaj się z Bogiem.